Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin, witajcie w kolejnym poradniku u mnie na kanale. Słuchajcie, z racji tego, że na ostatnim streamie pojawiało się naprawdę bardzo dużo pytań odnośnie Nowej Gry Plus, to dzisiaj w tym filmiku dokładnie wytłumaczę wam, jak ten system działa oraz odpowiem na najczęściej zadawane pytania, które ostatnio się pojawiały dotyczące właśnie tej aktualizacji. Także bez zbędnego przedłużenia lecimy sobie z filmikiem. Słuchajcie, na początku jeżeli chodzi o nową grę plus, to zobaczcie, mamy tutaj teraz coś takiego jak rozegraj kampanię i plus. Klikamy sobie tutaj i mamy wszystkie nasze save'y, które obecnie sobie stworzyliśmy. Zobaczcie, tutaj jest mój save, na którym tak naprawdę przechodziłem całą grę i mam już tutaj zaznaczony plusik. To znaczy, że ten zapis jest już przekonwertowany, przekształcony właśnie na nową grę plus. I teraz jak najedziecie sobie na jeden z tych wszystkich zapisów, które tutaj oczywiście macie, to macie do wyboru albo usunąć zapis, albo go cofnąć, albo w momencie, kiedy jeszcze sobie nie przekształciliście tej nowej gry plus, to dodatkowo pojawi się opcja nowa gra plus. Ja oczywiście mam to pod F. Jak klikniecie sobie na to, to dostajecie takie ostrzeżenie, tak? Czyli, że twoje postępy fabularne oraz narzędzia zostaną zresetowane, ale ekwipunek i rozwój postaci będzie przeniesiony z tego zapisu. Tak, będziesz mógł dalej rozwinąć swoją postać, zdobywając więcej PD oraz znajdując nowe inhibitory. Po skonwertowaniu zapisu rozgrywkę zaczniesz po zadaniu wskaźniki zarazy, czyli tak naprawdę pojawiamy się od razu po zdobyciu biomarkera, tak, po rozmowie z Hakonem i będziemy mogli od razu już sobie dodawać osobę do koopa i przechodzić normalnie całą grę. Czy na pewno chcesz to zrobić? Oczywiście jak klikniecie sobie tak, to ten zapis Wam się przekonwertuje, dzięki temu będziecie mieli tutaj taki plusik i będzie już ten zapis stworzony typowo pod nową grę plus. Czyli, żeby była jasność, osoby, które mają stary zapis i jeszcze nie wykonali nowej gry plus, to w momencie, kiedy sobie wybierzecie nową grę plus tutaj, tak, z tej funkcji, to ten zapis Wam się przekonwertuje i nie będziecie mieli już starego zapisu, tylko będziecie mieli tutaj ten nowy. Ja jeszcze będę sprawdzał właśnie, czy będzie można sobie na przykład zduplikować takiego save'a i na przykład na jednym save'ie mieć nową grę plus, a ten drugi stary save, który wcześniej mieliśmy, możemy sobie zachować i po prostu będzie on dodany tutaj niżej. Będę to jeszcze sprawdzał. Oczywiście jeżeli mi się uda, to nagram o tym też osobny film. Jeżeli chodzi jeszcze o nową grę plus, co w środku się znajduje? Wejdźmy sobie może do gry. Ok, jesteśmy już w grze i słuchajcie, tak jak było napisane wcześniej, zobaczcie, cały ekwipunek i wszystkie przedmioty, które tutaj macie, zostały zachowane oprócz kuszy. Kuszę sobie kupiłem właśnie, zmodowałem ją dokładnie, bo gram akurat na komputerze, to mogłem sobie na to pozwolić. Ale pamiętajcie, że wy w momencie, kiedy przekształcicie sobie tą grę na nową grę plus, to również nie będziecie mieli kuszy. Żeby kuszę sobie zdobyć ponownie, to będziecie musieli znowu z powrotem zdobyć bonusy frakcji. Jak widzicie, mapki się całkowicie zresetowały, nie ma tutaj nic kompletnie i będziemy musieli wszystko przechodzić od nowa, co jest na mapie, tak? Czyli wszystkie misje fabularne, wszystkie misje poboczne, będziemy musieli przejąć wszystkie regiony, wszystkie zrzuty. Jedyne, co tak naprawdę zostaje z takich rzeczy na mapie, to są przedmioty kolekcjonerskie. Jeżeli o to chodzi, to wszystko będziecie mieli, co już wcześniej zebraliście, natomiast wszystkie inne rzeczy dotyczące właśnie misji będziecie musieli sobie od nowa wszystko przechodzić. Czyli to dotyczy również wyzwań. Jak widzicie, mamy tutaj wszystkie wyzwania niezaliczone. Dodatkowo pamiętajcie, że doszedł nowy platynowy medal, który tak naprawdę będzie dosyć ciężki do zdobycia z tego, co już tutaj widzę. Wszystkie aktywności, czyli wszystkie wiatraki, wszystkie budynki GRE, wszystkie anomalie, to jest od nowa. Obiekty tak samo i zadania tak samo. Czego jeszcze nie będziecie mieli na Nowej Grze Plus? Na Nowej Grze Plus nie będziecie mieli latarki, nie będziecie mieli linki z hakiem, paralotni i ulepszonego wykrywacza GRE. O tym również należy pamiętać, ponieważ wiele osób o to pyta i z tego, co usłyszałem, to nawet jeżeli będziemy sobie przechodzili fabułę i po kolei będziemy znowu zdobywali sobie te przedmioty, to prawdopodobnie będą one na pierwszym poziomie i będzie trzeba je znowu z powrotem ulepszyć. Oczywiście zrzuty również są zresetowane, także sprzęt wojskowy również będzie do dyspozycji, żeby takie przedmioty móc ulepszyć. Co się jeszcze zmieniło? Zmieniło się jeszcze to, że mamy dodatkowo 30 nowych inhibitorów. Jak widzicie, nowa gra plus, mam 2 na 30, ponieważ 2 już gdzieś tam sobie zebrałem i dzięki temu będziecie mogli sobie tak naprawdę wymaksować drugi atrybut. Oczywiście ja skorzystałem wcześniej z moda, także już te dwa atrybuty mam wymaksowane, natomiast oczywiście i tak sobie będę chciał zebrać wszystkie te inhibitory, które są tutaj w Nowej Grze Plus. Jeżeli chodzi o nowy event Zainfekowany Zarażony, to ta misja pojawi się po prostu później, po wykonaniu kilku właśnie misji związanych z fabułą. Będzie to misja Było tu coś wielkiego. Ona jest podzielona na 5 części, tak? Pierwsze 3 części polegają na tym, że po prostu spotykacie nową odmianę zarażonego, właśnie tych zbójów, tak? Macie podpalającego, zatrutego oraz elektrycznego. Jeżeli chodzi o część czwartą, w części czwartej dostajecie tak naprawdę wszystkich trzech zbójów do pokonania i dodatkowo otrzymujecie nową broń, którą znajdziecie w skrytce. Ta broń to jest zbójecki rozłupywacz. Jak widzicie, u mnie ma on 493 obrażenia. Nie można tej broni modyfikować, czyli nie ma ona tutaj, jak widzicie, okienek modyfikacji. Jeżeli ona się zepsuje, to oczywiście będziemy mogli sobie znowu z powrotem ją wziąć, ponieważ w zakładce dodatki jest ona przypisana po prostu do naszego konta i co jakiś czas będziemy mogli znowu sobie po prostu ją brać właśnie z tego schowka. Jeżeli chodzi o część piątą, tutaj będziemy musieli po prostu zabić pozostałych zbójów, czyli po prostu znaleźć jeszcze 10 takich i ich po prostu zabić. Gdy tą misję zrobicie, to prawdopodobnie będą to już wszystkie misje i to tyle, jeżeli chodzi o całe wydarzenie Zainfekowany Zarażony. I słuchajcie, na ten moment to wszystko, jeżeli chodzi o nową grę plus. Z tego, co jeszcze słyszałem, to osoby, które przejdą sobie całą fabułkę właśnie w nowej grze plus, otrzymają również jakieś nowe przedmioty, ale tego jeszcze tak naprawdę nie wiem, ponieważ sam jeszcze nowej gry nie przeszedłem, także jeżeli do tego dojdzie, to oczywiście na streamie również Wam pokażę te przedmioty. Także słuchajcie, wstępnie to tyle, jeżeli chodzi o nową grę plus. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście śmiało możecie mi zadać je pod tym filmem. Ja będę oczywiście wszystko czytał i postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Także to tyle w tym filmie. Dziękuję jeszcze raz wszystkim wspierającym za pomoc i chęć wsparcia mojego kanału. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.